Studia podyplomowe Zarządzanie w ochronie zdrowia realizowane w Śląskim Uniwersytecie Medycznym w Katowicach na Wydziale Zdrowia Publicznego w Bytomiu. To jest projekt, który trwa już przeszło dekadę. Podparliśmy się doświadczeniem wielu praktyków i teoretyków. Studia podyplomowe na naszym wydziale skierowane są do szeroko rozumianych osób, które związane są zawodowo lub chcą być związane zawodowo z sektorem ochrony zdrowia. Nie zamykamy się wyłącznie na menedżerów, bo nie każdy z nas jest liderem i przywódcą i to jest oczywiste, ale zapraszamy serdecznie lekarzy, zapraszamy ratowników, pielęgniarki, fizjoterapeutów, zapraszamy urzędników samorządowych, wszystkich, którzy są związani z administracją systemu ochrony zdrowia. To są często pracownicy NFZ-u, KRUS-u, ZUS-u, to mogą być studenci studiów doktoranckich albo osoby, które po prostu planują, pracując w dowolnych branżach, przekwalifikowanie się na sektor ochrony zdrowia. Tym samym w zasadzie warunki wejścia są bardzo proste. Muszą być skończone studia pierwszego stopnia, a zatem studia licencjackie albo inżynierskie. Znajomość wiedzy o organizacjach ułatwia nam być dobrym pracownikiem. Nie musimy być kierownikiem, nie musimy być dyrektorem, nie musimy być prezesem, ale będziemy zdawać sobie sprawę z tego, jak funkcjonują organizacje, a w szczególności organizacje ochrony zdrowia i z tego powodu na pewno nasza praca będzie przebiegać bardziej efektywnie, wydajniej, a być może również dla nas w obarczeniu mniejszym stresem. Szkolimy kadrę zarządczą, ale tak naprawdę każdy, kto przyjdzie na te studia, odnajdzie, myślę, coś dla siebie. Studia podyplomowe Zarządzanie w ochronie zdrowia składają się z trzech bloków. Pierwszy blok to jest blok związany z zarządzaniem, to jest zarządzanie kapitałem ludzkim, to jest wstęp do zarządzania. To są takie podstawowe działy, które pozwolą nam zrozumieć funkcjonowanie organizacji. Potem mamy zagadnienia ekonomiki i rynku zdrowia, są też zagadnienia z tak zwanych narzędzi miękkich, czyli na przykład z psychologii, z radzenia sobie ze stresem, a także jest czwarty blok, który dotyka kwestii finansowych, w tym tych wszystkich związanych z radzeniem sobie w systemie, który w bardzo dużym stopniu w tej chwili jest zasilany pieniędzmi Unii Europejskiej, a żeby tymi projektami zarządzać, żeby te pieniądze rozliczać, to warto mieć wiedzę, która nam to ułatwi.